Siemanko, jestem Miazga szesnaście, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, w kolejnym odcinku z gier, a dzisiaj zagramy sobie w grę Battle Contra Chess. Jest to gra yy, jakby szachy. Jeżeli odcinek wam się spodobał, możecie zostawić subskrypcję na kanale wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, napisać yy, w komentarzu, czy chcecie kolejny odcinek z tej gry, a my już tutaj, a ja już tutaj ustawię w ustawieniach poziom trudności jeden, yy, nie białe, tylko niech będą losowe. Ustawienia też losowe. Enter. Oczywiście jest to gra szachy, ale no, w le-, w, w, no takie na komputerze, ale w lepszym wydaniu niż w jakikolwiek kiedyś graliście. Patrz, jest taka bitwa. Czarni z białymi walczą. Jak to fajnie postacie wyglądają. Chociaż graficznie jak taki, yy, no Metin, coś takiego. Chociaż woda fajnie wygląda tutaj. Dobra, się tu poruszę. Przyciszę. Jestem czarną armią. Jest, y, chyba z trzy tryby są. Oczywiście można grać dwie osoby na laptop, dwie osoby w sensie na, na laptopie. O, o, uda się go zabić? Nie da się go zabić, to szkoda. No co za Janusz. Dobra, posyłam tego tam naprzód. Czy nie jest to zbyt mądre, bo oczywiście może ten czarownik może zginąć. Ale zrobię to. Jest, ja jestem he-, chętnych. Poruszę się tutaj. No żeż... Kurde no. No zabił mi. O, tu się poruszę. Tutaj. Wtedy będę mógł się poruszać cały czas. No. Znowu, no niestety. Do przodu. Nie, o nie, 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 nie. Czy oni tu wylądują? Już przegrałem. No widzicie, ta gra jest w miarę trudna. Znaczy, ja oczywiście w szachy nie umiem grać. Po prostu dostałem ten klucz z keydrop kropka p l, takiej strony, do otwarcia złotej skrzynki. No i pokażę wam ten dru-, drugi tryb. Nie spodziewałem się, że tak szybko przegram. Pojedynek albo slasher. Pojedynek. Tu troszkę inaczej wyglądają. Tu troszkę inaczej to wygląda.
Proszę bardzo. A to jest mapa też inna, bo ja na tej mapie nie, nie, nie grałem jeszcze. Jak taka prawdziwa szachowni-, szachownica. Gram czarnymi, dobra, niech, niech będzie. Poruszę się tylko o jedno. Jeżeli oczywiście chcecie jakieś kolejne gry takie nagrywane właśnie ze Steama, to zostawcie łapeczkę w górę i napiszcie w komentarzu. Ja do was taką nagram. Jest sporo trybów, możemy... No nie, może nie mogę go zabić, niestety. Wiecie co, porusza się tym. Zaryzykuję, pójdę do przodu. Białe atakują. Oj, o to chodzi, zobaczcie. Nie musieli takie strzałki naciskać. Kurde, widzieliście jak mi to przeszło? No nie. No ja nie wiem jak to jest. Znaczy mam, wiecie co, ma małe strzałki strasznie. Ten laptop, mój laptop, na którym teraz gram, ma strasznie malutkie strzałki. Do akurat ten, znaczy mam małe ty, do przodu i do tyłu. A na boki są w miarę duże. Tak ktoś wymyślił. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że króla odsłoniłem. Bo nie za bardzo, ale mogę w ten teraz zabić tego konia. Aha. Albo mogę zginąć sobie, tak. Tak też może być. No przecież naciskałem. I tu to jest dziwne, że naciskam, naciskam strzałka, to nagle dwie, dwie pod rząd wyskakują. No nie no. Dobra, wiecie co, poruszę się królem. Dlatego, że i tak e, nie mogę nagrywać zbyt, nie mogę nagrywać zbyt długich filmów tym programem, bo jeżeli nagram film ponad dziesięć minut, to niestety film mi się yy, nagrywa mi się następny film i no i musiałbym złączać, a taki film no nie za fajny jest złączany.
Białe atakują. Czy wreszcie zabiję tego gościa? Tego białego? No nie, niestety nie to wcisnąłem. Wreszcie jeden atak i po nim. No nie. To nam jeden punkt życia. Tak, zabiłem go, nice. Widzicie, tak to wygląda. Możemy go je jeszcze go zaatakować. Nie wiem, czy go zabijemy, chyba nie. Ile, ej, to było dziwne, ile ja miałem kliknięć teraz? Tak to były dwa, a teraz chyba z cztery albo z sześć, żeby go zaatakować. No nic. Także... Yy... Także to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, zostawienia łapki w górę, komentowania, udostępnienia. Yy, yy, udostępnienia na razie, yy, do następnego, na razie i cześć.